Dzisiaj taki mały protip, bo wiele osób nawet o tym nie myśli nigdy. Temperatury pracy silnika, temperatury płynów. Zobaczcie. Samochód uruchomiłem teraz 16:33. Nie mam informacji o temperaturze płynu chłodzącego, ani informacji o temperaturze oleju. Przejedziemy się kawałek i zobaczymy, jak wyglądają te wartości. Jaka jest różnica pomiędzy nimi i co to znaczy dla naszego samochodu. Zobaczcie, po przejechaniu 2 km, 5 minutach od uruchomienia, temperatura płynu chłodzącego, chłodniczego wynosi 90 stopni, czyli teoretycznie wydawałoby się, że można jeździć normalnie. Natomiast prawda jest taka, że temperatura oleju, fajnie, że jest tutaj taki czujnik, temperatura oleju dalej pokazuje nic. To oznacza, że musimy jeszcze dać silnikowi i wszystkim podzespołom napędowym, czyli to jest olej w silniku, olej w skrzyni biegów, olej przekładniowy, dać temu jeszcze trochę czasu, żeby nabrały temperatury, zanim zaczniemy jeździć dynamicznie. Także pamiętajcie, temperatura płynu chłodniczego nie oznacza tego, osiągnięcie temperatury roboczej nie oznacza tego, że można autem zapierdzielać. Zobaczmy, ile czasu będzie potrzebował olej w silniku, żeby złapać temperaturę taką roboczą. No i dojechałem do sklepu, przejeżdżając 5 km, 13 minut. Olej w silniku ma temperaturę 71 stopni. Także to jeszcze nie jest temperatura, która pozwalałaby na dynamiczną jazdę. I pamiętajcie o tym, nawet jak nie macie wskazania temperatury oleju w swoich samochodach, bo na pewno samochody Wam za to podziękują, żeby dać im się rozgrzać. To tak jak rozgrzewka naszego ciała przed treningiem. Też potrzebujemy delikatnej rozgrzewki, żeby ciężko trenować i tak samo samochód potrzebuje się nagrzać, żeby po prostu jeździć. Także to tyle ode mnie na dzisiaj. Co? Do następnego. Bye, pa, pa.